I jesteśmy w państwie mlekiem i miodem płynącym, gdzie fury pieniędzy się wylewają.
Nie, nie, nie.
Polska rośnie.
Znaczy, zaraz, zaraz zaczną się, nie, zaraz, ono zaraz będzie mlekiem.
Zaraz, jak to, pomyliłem się? Zaczną. Ale jak to? 605...
Ale mówisz o, wiesz, bo ja tak słyszałem, że jest nowe partyjne pozdrowienie w Platformie, że oni się teraz witają bonjour Wielkiej Polsce.
<laughs> Może w Polsce?
No, czołem Wielkiej Polsce nie wiem, ale bonjour, bo teraz jest nagle hasło Wielka Polska. No, mówisz oczywiście o sławnej poniedziałkowej konferencji Donalda Tuska, który zapowiedział, że
No takiej... Bo będzie dużo przewrotów będzie. Dużo będzie cały rok przewrotów.
będzie przełomem, że rok będzie ja mam nadzieję, że będzie przełomem, ale zupełnie innym niż go Donald Tusk zapowiada.
Przełomem, tak. Przełomów, przewrotów, tak.
Natomiast on zapowiada, krótko mówiąc, ja już o tym publicznie mówiłem, no miałem taką przygodę w czasie krótkich wakacji, że chciałem kupić bilet w muzeum i pani na tym, mówię, dwa bilety dla dorosłych, że dla mnie i dla żony, a pani popatrzyła, mówi, ale proszę pana, dla seniorów po 60 roku życia są zniżki.
Mhm. O. <laughs>
Więc jako senior po 60 roku życia ja pamiętam Gierka. Pamiętam Gierka, który mówił, pytał, pomożecie?
Ale właśnie, słuchaj.
A biznesmeni na sali mówili, pomożemy!
<laughs> Biznesmeni, <laughs> robotnicy.
Znaczy, nie biznesmeni, ale
<laughs> Ale właśnie, bo to...
to ten cyrk, dokładnie ten sam cyrk był.
Ale muszę, proszę Państwa, całkowicie niezależnie od siebie, bo my żeśmy na ten temat z Rafałem nie rozmawiali, co komu się z czym kojarzy. I mi dokładnie miałem takie skojarzenie, kiedy zobaczyłem właśnie Tuska, tych biznesmenów tam siedzących tam i on się zwraca do pana Rafała Brzoski, czy pomożesz, czy się włączysz, czy podejmiesz wyzwanie.
Podejmiesz wyzwanie.
No po prostu żywcem spotkanie Gierka ze stoczniowcami.
A on mówi, podejmę. Ale w czym pomożecie?
Pomożecie? Jakoś tak Gierek tak zakasał rękawy i taki był robotniczy, chłopski.
W czym? No pamiętam to, pamiętam. No miałem kilka lat wtedy jeszcze, 7 tego, ale już byłem świadomym tego, oglądałem w telewizji razem z tatą, który klął zresztą strasznie pod nosem, ale tego, ale znaczy raczej się śmiał, tak?
A potem te. Pomożecie, pomożemy!
Bo w czym pomożecie? Zbudujemy drugą Polskę.
Nie, przepraszam.
Polak potrafi.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.
To były te hasła gierkowskie.
Tusk wyznaczył, tak, ale teraz hasło nie gierkowskie, tylko hasło tuskowe jest takie, że trzeba przeprowadzić deregulację.
A nie, do deregulacji to ja bym za chwilę jeszcze modło, bo oczywiście deregulacja była tym, w czym mieli biznesmen, czym pan Brzoska ma pomóc, pomoże tego, ale to został ogłoszony sześciopunktowy plan tych dojścia do tego, że w tym roku Polska się stanie potęgą gospodarczą.
No dobrze, poczekaj, jedna rzecz, bo ja się już pogubiłem.
Z tym, że po maju.
Ale 650 miliardów złotych to jest co?
Na razie myślę, to jest stopa inwestycji na poziomie 16,5%, czyli
Ale skąd te pieniądze się mają wziąć w budżecie?
to czyli ja zaznaczam, że w ostatnich latach rządów PiS-u stopa inwestycji wynosiła 18%.
Mhm.
To niekoniecznie są pieniądze z budżetu, ale mówimy o stopie inwestycji PKB. Czyli to, co Tusk obiecuje z wielkim, wielkim zadęciem, że przez te wielkie inwestycje dojdziemy do wielkiego bogactwa, to są inwestycje de facto mniejsze niż te, które uruchamiał PiS i które wszystkie Tusk jeden po drugiej uwalił.
Kasował.